Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie majowe. Zapraszam Was także do rozmów ekspresowych, do czytań indywidualnych, do czytań partnerskich, do kursu dla kobiet, a także do kursu Tarota. Kurs Tarota, kochani, możecie już wykupywać. Od 20 maja on będzie do Was wysyłany na Wasze maile. Kochani moi, wszystkie informacje o moich usługach znajdziecie w opisie pod filmem lub też na krolowamocy.com. I to, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć, to to, że w maju jest możliwość korzystania z pakietów. Czyli dwa czytania możecie sobie wybrać, czy też dwie usługi i jest to pakiet promocyjny. Jeszcze na czas maja taka opcja jest. Kochani moi, zobaczmy zatem, jaka energia będzie dla Was na maj. Zobaczmy także z kart Twoje światło, co energie wyższe chciałyby Wam ważnego przekazać, a także wskazówka, rada bądź ostrzeżenie z moich autorskich kart, karty mocy. Zaraz zobaczymy, co dla Was, drogie barany, na ten czas. Ok. 7 buław. Jest to energia, która zwiastuje, kochani, pokonywanie przeszkód i trudności życiowych. To jest energia sugerująca, że jesteście na wygranej pozycji. Niemniej jednak to, co będzie dla Was potrzebne na maj, to budowanie wewnętrznego spokoju. Dlatego, że przy karcie 7 buław bardzo często mamy zapowiedź takich gwałtownych emocji. Zdrowa dawka adrenaliny, czy też zdrowa dawka agresji jest potrzebna, by uwolnić się tutaj z pewnych trudności, bo widać, że te trudności tutaj są przy Was i bardzo często to jest niesprzyjające otoczenie. To jest otoczenie, które może w jakiś sposób wywierać na Was presję albo ograniczać Wasze ruchy, Wasze działania.
Tutaj mamy też taką energię konfliktową dosyć mocno zaznaczoną i to, co się dla Was pokazuje, to bardzo piękna wiadomość, że Wy jesteście na wygranej pozycji. Dlatego, że Wy te przeszkody pokonujecie. Dla Was nie ma rzeczy niemożliwych w tym miesiącu, ponieważ o tym mówi energia właśnie 7 buław, ale jest to energia, która rzeczywiście może na dłuższą metę męczyć. Dlatego, że tutaj cały czas mamy wrażenie, że walczymy ze wszystkim sami, że musimy te trudności życiowe pokonywać sami, że cały świat jest przeciwko nam. Chociaż tutaj rzeczywiście może być kilka osób w Waszym otoczeniu, które jakoś powodują swoją energetyką, czy też swoim działaniem, że Wy musicie tak jakby przez coś się przebić. I te takie sytuacje trudniejsze, te sytuacje konfliktowe w pewien sposób odpalają w Was siłę, odwagę, moc, ale z drugiej strony ta energia jest taką energią wypalającą na dłuższą metę. Więc radą też, która płynie z tej karty, jest to, abyście Wy w maju, kochani moi, zwrócili bardzo mocno uwagę właśnie na budowanie tego spokoju wewnętrznego, co przyznaję, że może być dla Was dosyć trudne, ponieważ mamy teraz energię Skorpiona, ta energia wpływa na cały miesiąc. Maj jest miesiącem o wibracji 5, a więc te zmiany, które się manifestują teraz, czy w Was, czy w otoczeniu, one są dosyć gwałtowne, one są potrzebne, ale one są dosyć trudne i dlatego mówię, że tutaj ważne będzie też to, żeby budować w sobie ten spokój bez względu na to, co się dzieje, ale też nie poddawać się tym różnym trudnościom życiowym, czyli nie być biernym, a wziąć się tak jakby wewnętrznie za siebie i powiedzieć sobie, ja tutaj dbam o moją przestrzeń, bo tutaj też może być tak, że Wy po prostu będziecie mieli taką potrzebę wydzielenia własnej przestrzeni, zadbania o własną przestrzeń, tak? Bo może ta przestrzeń w jakiś sposób jest cały czas naruszana, może nie ma tak jakby takiej swobody dla Was. Widać, że Wy tutaj macie wielkie i piękne serce i czuję, że to serce cały czas wymaga uzdrowienia Bo być może nie było tego takiego wsparcia od innych ludzi, albo być może też miłość kojarzy Wam się jakoś z bólem, gniewem, walką. Pokazują się tutaj też takie dosyć trudne tematy, które też będą się uwalniały właśnie poprzez te gwałtowne emocje. Wskazówką dla Was jest to, żeby opracowywać plan działania na podstawie doświadczeń, które mieliście już w przeszłości. To jest bardzo ważne. Czy właśnie w tej pracy, czy z tymi ludźmi, a jeżeli teraz się powtarzają jakieś doświadczenia, to jest właśnie powiedziane, że zacznij robić inaczej niż dotychczas. To jest taka tutaj wskazówka dla Ciebie. Popatrzmy, co tu chce być powiedziane. Kapłanka. W jakiej kwestii jesteś wzywany do stanięcia, do walki i bycia przewodnikiem? Czyli widzicie, Wy jesteście, kochani, wzywani do walki, bo tu jest wezwanie do walki. Tylko, tak jak mówię, zdrowa dawka adrenaliny jest potrzebna, by się uwolnić, by pokonać jakieś trudności życiowe, by zaznaczyć swoją przestrzeń, czy też zaznaczyć swoją pozycję, ale na dłuższą metę ta energia jest bardzo, bardzo trudna, bo to jest taka energia, cały czas jestem w gotowości do walki. I taranuję wszystko i wszystkich. I bardzo często też słusznie, tak? Bo zostało tutaj zbudowane pewnego rodzaju ograniczenie i to jest ograniczenie, które, kochani, płynie z zewnątrz do Was. Dobrze, zobaczmy jeszcze tutaj właśnie kapłanka, czyli jesteście wzywani do tego, by stanąć do walki i być przewodnikiem. Tutaj jest powiedziane, że kapłanka jest nauczycielką, która zajmuje się służeniem, wolnością i przewodnictwem. Nie musisz wcale do końca być poukładany, żeby być przewodnikiem. Nikt nie chce idealnego anioła, który nigdy nie popełnił żadnego błędu. Spraw, aby Twoje życie było przekazem. Nie lekceważ siły, jaka płynie z dzielenia się własną historią.
Wysłuchując historii o drodze, jaką przebyli inni ludzie, zaczynamy czuć się mniej samotni. Uświadamiamy sobie, że tak naprawdę wszyscy tkwimy razem w tym czymś, co nazywamy życiem. Różnica między liderem a ludźmi, którzy za nim podążają, jest taka, że lider jest wystarczająco odważny, żeby pójść przodem, wychodząc przed szereg. Osoby takie oświetlają drogę dla innych. I tu jest też powiedziane, że nie zamartwiaj się zbytnio, próbując ustalić, kto jest częścią Twojego plemienia. Najlepszym sposobem na odkrycie swojego plemienia jest spojrzenie w lustro. Jeżeli czujesz wezwanie do bycia liderem, to prawdopodobnie dlatego, że na jakimś etapie swojego życia pragnęłaś, pragnąłeś być prowadzonym sam, tak? Czyli najpierw ty sama być może potrzebowałaś tego prowadzenia, czy też może jeszcze go teraz potrzebujesz, ale jesteś tu wzywana do tego, żeby być liderem, liderem przede wszystkim w swoim życiu. Tutaj jest też, kochani, powiedziane, że nie musisz znać całej drogi. Członkowie Twojego plemienia czekają na Ciebie. Wystąp z szeregu, aby mogli Ciebie odnaleźć. Więc tutaj też jest zapowiedź, kochani, Waszego uwalniania się z bardzo trudnego środowiska czy z trudnego położenia. Być może walczyliście z ludźmi, czy też z sytuacjami, z okolicznościami, które nie były częścią waszego plemienia. I być może mieliście właśnie poczucie bycia ciągle w konflikcie, bo rzeczywiście tutaj rezonans pomiędzy tobą a ludźmi, z którymi przyszło ci żyć, no może być inny. I to powoduje, że jesteś teraz wzywany do uwolnienia siebie z jakiegoś miejsca i odnalezienia tych właściwych ludzi, tych właściwych przestrzeni, tych, które są Tobie pisane. Dlatego też czuję, że ta zdrowa dawka tej adrenaliny będzie Wam do tego potrzebna. Tak? I wskazówka z kart mocy, zobaczmy. Bardzo pięknie, kochani, zobaczcie, jak cudownie te energie się łączą. Przebywając z ludźmi, którzy Ciebie nie rozumieją, powoduje, że czujesz się gorsze.
Może to oni nie pasują do Ciebie, a nie Ty do nich. Widzicie, ja cały czas o tym mówiłam i ostatnia karta właśnie jest potwierdzeniem dokładnie tego, co przed chwilką Wam zaprezentowałam. Znajdź swoją rodzinę duchową. Otaczaj się tymi, którzy rozumieją Cię i kochają bezwarunkowo. Dokładnie tak. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pięknego maja. Zapraszam do kursu Tarota. Od 20 maja jest on wysyłany do Was. Już teraz możecie go wykupywać. Zapraszam Was do pakietów, do rozmów telefonicznych, do rozmów ekspresowych, do kursu też dla kobiet Odzyskaj swój blask. Dużo, dużo informacji o moich ofertach, o moich usługach znajdziecie w opisie pod filmem bądź na krolowamocy.com. Dziękuję, wszystkiego dobrego i pa pa.